Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to Chat Makeup. Prosiliście mnie o więcej informacji na temat Kanady, życia tutaj i wszystkiego, co z tym związane, także postanowiłam wrócić w formie chat make-upu. To wydaje mi się jest najlepsza forma na tego typu rozmowy. Także będę po prostu wykonywać swój makijaż. To, co będę pamiętać, żeby Wam pokazać tutaj, to pokażę. Jeżeli nie, to oczywiście lista wszystkiego będzie w opisie razem z linkami. Natomiast generalnie po prostu robię swój makijaż, żeby czymś się zająć, bo nie potrafiłabym tak po prostu siedzieć i gadać o Kanadzie. To by było też chyba strasznie nudne. Natomiast standardowo powiem Wam, jakiej będę używać palety. To jest chyba jedyna rzecz, którą tak stale mówię w chat make-upach. Będzie to Natasha Denona Metropolis. Jest jesień, przynajmniej tu już u mnie jest jesień pełną parą Metropolis, więc musiała być wyjęta z szuflady. Jest to jedna z moich ulubionych palet właśnie jesiennych, także dzisiaj coś tym zmaluję. Nie mam pojęcia jeszcze co. Ciągnie mnie tutaj w sumie we wszystkie strony. Dawno jej nie używałam, dlatego wiele, yy, wiele z tych cieni mnie do siebie przyciąga i sprawia, że chciałabym je użyć i jak wyjdzie, zobaczymy. Yy, Poza tym produkty są standardowe, nic nowego chyba tutaj nie wyciągnęłam. Nie, nic nowego. Także lista tych wszystkich produktów będzie w opisie, a ja zaczynam. I zacznę, słuchajcie, od pogody, ponieważ to jest coś, co często pojawia się w rozmowach. Jeżeli z kimś rozmawiam, pytają, gdzie mieszkam, mówię, że w Kanadzie. Zawsze się pojawia takie, oj, to tam zimno. No właśnie. <laughs> Kanada jest ogromnym krajem, ogromnym. Myślę, że każdy, kto widział choć raz Kanadę na mapie, nie ma co do tego wątpliwości. I tak samo pogoda jest zróżnicowana. I zimno owszem jest, ale zimą. Większość populacji Kanady jednak mieszka na południu tego kraju, natomiast cała północ jest bardzo dzika. Mieszkają tam oczywiście gdzieniegdzie ludzie, ale też nie wszędzie. I tam mają rzeczywiście zimno cały czas. Natomiast jeżeli mowa o Kanadzie takiej, no tam gdzie mieszka najwięcej ludzi, czyli przy południowej granicy oraz na, na wschodnim wybrzeżu, tam tak naprawdę pogoda jest bardzo podobna do tego, co widzicie w Polsce, czy co może jest w Skandynawii. Bardzo też ta pogoda zmienia się od prowincji do prowincji. Oczywiście można by tutaj podejść do tego tak geograficznie, natomiast no ja nie będę tutaj <laughs> lekcji geografii robić. Ale może powiem jeszcze, bo o tym w sumie powinnam powiedzieć na początku, że moja, nie wiem, opinia o Kanadzie, to co będę Wam dzisiaj mówić, wynika z czteroletniego życia w Kanadzie w dwóch prowincjach, także to jest moje doświadczenie, nie wiem oczywiście wszystkiego, na pewno wiele, wiele rzeczy różni się między prowincjami, o kilku Wam powiem, ale generalnie to nie jest tak, że jest to jeden wielki kraj, w którym wszędzie jest wszystko to samo. To jest bardziej Może trochę, no jak Stany, wiadomo, ale w Europie myślę, że porównalibyśmy to do po prostu różnych krajów Unii Europejskiej. Niby razem, ale jednak osobno, każdy stanowi swoje prawa. Mamy też prawa wspólne, właśnie takie na poziomie ogólnokrajowym. Natomiast tak na co dzień generalnie każda prowincja sobie działa osobno, każda wyznacza swoje prawa, swoje podatki. Generalnie przeprowadzając się nawet z prowincji do prowincji jest masa administracji do załatwienia, chociażby prawo jazdy trzeba wymienić, wszystko jest, wszystko jest inaczej. Także jeżeli chodzi o, o pogodę, nie jest to tak, że żyjemy tutaj w śniegu po pachy i jest zimno cały rok. Bardzo się to zmienia. Jeżeli chodzi o moje doświadczenia, ja żyłam, żyję na zachodniej stronie Kanady i tutaj również pomiędzy tymi dwoma prowincjami jest bardzo duża różnica. Swoją przygodę rozpoczęłam w Kolumbii Brytyjskiej, czyli w B C. Tam zima jest bardzo mokra, rzadko kiedy padał śnieg, a jak już padał, to wiecie, był paraliż i generalnie trwało to może, nie wiem, dwa dni i tyle było tego śniegu. Mówię tutaj oczywiście o miastach, no bo w górach śnieg jest. Natomiast jeżeli chodzi o Albertę, gdzie mieszkam teraz, tutaj mamy bardzo klasycznie, tak jak szczerze mówiąc w Polsce, nie wiem, dwadzieścia lat temu, jak w każdym razie byłam dzieckiem, to takie, takie pamiętam wyraźne pory roku, gorące lato, zimna zima, wiosną i jesienią ta temperatura rzeczywiście spada albo się podnosi, robi się chłodniej albo cieplej. Generalnie bardzo przypomina mi to właśnie pogodę z Polski, ale z tych, nie wiem, dwudziestu kilku lat wcześniej. Latem na przykład mieliśmy no, dosyć duże temperatury, trzydzieści stopni, trzydzieści kilka. W Polsce chyba w tym roku też tak było. Natomiast zimą mamy rzeczywiście sporo śniegu, ale jest to zima taka słoneczna. Także mimo tego, że śnieg leży, to świeci słońce, jest generalnie przyjemnie i nie czuć tak bardzo tego mrozu. No, dochodzi do jakichś minus trzydziestu stopni, czasem trochę więcej. A to też nie jest tak, że to minus trzydzieści trwa całą zimę, to jest po prostu kilka tygodni, <laughs> czasem tydzień, potem tydzień przerwy. Wiecie jak to jest. W każdym razie, nie wiem, mnie się to podoba, daje mi to szansę odczucia zarówno zimna, jak i ciepła, także ja bardzo lubię w ogóle pory roku i uważam, że są potrzebne. Natomiast wracając już do tematu Kanady tak trochę poważniej, kraj ten prowadzi politykę izolacji. To jest dla mnie o tyle dziwne, że mają tak naprawdę tylko jednego sąsiada, no Stany Zjednoczone, więc wydawałoby się, że powinni się jakoś dogadać, żyć dobrze, nie wiem, wspierać się może nawet. Natomiast no, to nie ma miejsca. Niezbyt się lubią z Amerykanami i są wręcz oburzeni, kiedy na przykład turystycznie jadą do Stanów i ktoś ich weźmie za Amerykanina. Wielkie oburzenie ze strony Kanadyjczyków. Z drugiej strony zauważam, jest odwrotnie.
Jeżeli do Amerykanina powiesz, o, jesteś z Kanady, on powie, nie, nie, jestem z Ameryki, ale nie będzie obrażony. Natomiast Kanadyjczyk zaperzy się, jakbyś powiedział mu, nie wiem, co robi. A w ogóle jeśli chodzi o tą słynną kanadyjską kulturalność i bycie takim miłym, to jest bardzo powierzchowne. Oni są rzeczywiście mili, ale na etapie takim w sklepie właśnie. Yy, powiedzą how are you, będą zagadywać przy, nie wiem, przy kasie czy coś takiego, natomiast nie ma absolutnie w nich chęci poznania człowieka. I może nie mówię tutaj o tym przypadku przy kasie, no bo pani jest w pracy czy pan, a my chcemy też zrobić zakupy i iść do domu, natomiast no nie wiem, w pracy czy na jakichś tam aktywnościach yy, nie chcą za bardzo człowieka poznać. I myślę, że właśnie wiąże się to z tym, no z tą, tą polityką izolacji. Nie ma swobodnego przepływu ani ludzi, ani towarów, ani usług. Na granicy odbywają się podobne sprawdzania, jak pamiętamy jeszcze z czasów przed Unii Europejskiej. Generalnie kolejki, paszporty, pieczątki, czasem przeszukiwanie auta, różne rzeczy się zdarzają. I o ile chodzi o ten przepływ ludzi, tutaj jestem w stanie to trochę zrozumieć, ponieważ zarówno Stany, jak i Kanada zmagają się no, z dużym problemem nielegalnej emigracji. Tak jeżeli chodzi o przepływ towarów, tego już niezbyt rozumiem. Kanada też ma bardzo specyficzne prawodawstwo, jeżeli o to chodzi. Nawet taka ciekawostka, słuchajcie, kosmetyczna. O, to właśnie nawet podkład, który dzisiaj używałam, Lancome. On przyszedł do mnie z zaklejoną tutaj informacją o S P F-ie. Ja byłam na początku zdziwiona, bo mówię, nie rozumiem, czy ten akurat podkład, który ja kupiłam, tego S P F-u nie ma, czy o co chodzi, czy to jest jakaś podróbka, no wiecie, już różne rzeczy się dzieją. Natomiast kiedy wyjaśniłam to w sklepie, powiedziano mi, że po prostu Kanada ma zupełnie inne prawodawstwo, jeżeli chodzi o reklamę S P F-ów oraz ich poziomy w różnych kosmetykach i po prostu produkt, no, francuski nie może reklamować S P F na swoich produktach w Kanadzie. Formuła jest ta sama, to jest dokładnie to samo, co Wy używacie, czy ktokolwiek inny na świecie, natomiast y, informacja o S P F nie może być pokazywana w Kanadzie. Głupota. No ale okej. Podobny miałam zresztą problem, jak chciałam kupić um, jakiś produkt z witaminami, już teraz nie pamiętam, spożywczy w każdym razie, z witaminami. Okazało się, że nie jest tutaj dostępny, ponieważ poziomy tych witamin są za wysokie na rynek kanadyjski. Były to poziomy jak najbardziej legalne w Europie. Jako że w tym siedzę, to yy, no sprawdziłam to dosyć dokładnie, nie widziałam nic zdrożnego ani w tym, jaka była forma tych witamin, ani wartości. Yy, no nie wiem, naprawdę nie wiem, ale generalnie po prostu produkt nie był tu dostępny i nie mogłam go legalnie ściągnąć do Kanady. Mogłam, mogłam go oczywiście kupić yy, w Stanach i po prostu przewieźć autem. Jeżeli no, nikt by nie sprawdził, a ja się nie przyznam, no to, to tego nikt nie wie, ale no szczerze mówiąc zrezygnowałam, po prostu znalazłam coś innego.
To była też taka głośna sprawa z The Ordinary i tym ich kwasem takim czerwonym. Kojarzycie chyba, było kiedyś bardzo modne używanie tego kwasu na wizji i trzymanie go bardzo długo, co było głupie i niezdrowe. Ten produkt nie jest dostępny w Kanadzie, jest wręcz zakazany. Także mimo tego, że The Ordinary jest marką kanadyjską, no to na przykład ten produkt nie jest u nas dostępny. Ta izolacja powoduje też inne problemy, jak na przykład takie, że brak jest konkurencji w wielu tutaj aspektach życiowych, czy to jeżeli chodzi o usługi, czy właśnie o towary. Chyba w moim Q and A wspominałam Wam o mojej boleści, jeżeli chodzi o dostanie ekspresu do kawy. Były dosłownie, nie wiem, dwa czy trzy do wyboru. I to się generalnie sprawdza w wielu dziedzinach, nie tylko jeżeli chodzi o ekspresy do kawy. Nie ma po prostu konkurencji. I tak na przykład abonamenty telefoniczne są bardzo drogie, mało jest internetu w tych planach, co akurat mnie bardzo interesuje. Ja nie muszę mieć minut, bardzo mało dzwonię, natomiast internet i w ogóle dane potrzebuję mieć no, dosyć wysokie. I to jest duży problem, żeby dostać coś w dobrej cenie i płacimy generalnie kilkukrotność tego, co wy płacicie w Europie. A jakby tego było jeszcze mało, to te dane nie są oczywiście dostępne, jak podróżujemy do Stanów. Także w Stanach muszę kupować osobną kartę SIM z jakimś tam planem typu Pay as you go i generalnie płacić za to dużo więcej. Ostatnio, czy ostatnio, kilka miesięcy temu zmieniałam właśnie sieć komórkową tutaj i był plan, który pozwalał mi na korzystanie z telefonu w Stanach, ale on był koszmarnie już drogi. To, co teraz płacę, uważam, i tak jest za dużo i miałabym to za nie wiem, piętnaście złotych w Polsce, a płacę jakieś siedemdziesiąt pięć dolarów miesięcznie, coś takiego. Bez telefonu oczywiście, z telefonem przyszłam już do tej sieci. Także jest bardzo drogo i nawet właśnie jak przyjeżdżacie tutaj na wakacje, to no zdecydowanie bardziej polecam Wam albo kupić sobie plan w Polsce, albo tak zwane mm, e-simy. To wtedy też macie dużo lepsze plany. Kupno tutaj karty SIM na miejscu to będzie dużo pieniędzy. W ogóle mam wrażenie, że jak Kanada powstawała, to wzięła sobie najgorsze cechy ze Stanów Zjednoczonych, najgorsze z Europy i tak, i tak powstała. Na przykład jeżeli chodzi o służbę zdrowia, no jest darmowa, o tyle, że płacimy za nią w podatkach, czyli nie jest tak w Stanach. Natomiast na przykład leki nie są w ogóle refundowane. Za wszystkie trzeba płacić sto procent, chyba że macie właśnie dodatkowy plan insurance, tak jak w Stanach, i ten plan zakłada Wam jakąś tam refundację. Jeżeli takiego planu pracodawca z jakiegoś powodu nie daje, chociaż to jest dosyć popularne, albo na przykład tak jak ja macie swoją firmę tutaj, no to musicie sobie taki plan płacić samemu. Także muszę płacić sama dodatkowo no, kilkaset dolarów miesięcznie za to, żeby mieć refundację leków w razie czego, plus tam inne oczywiście rzeczy. Także robi się to znowu mm, dodatkowy koszt. To, co mnie chyba najbardziej tutaj w tej służbie zdrowia denerwuje, to y, brak możliwości pójścia prywatnie gdziekolwiek. Nie ma, w ogóle nie istnieje coś takiego jak prywatna służba zdrowia. Y, nie ma prywatnych specjalistów, nie ma prywatnego y, labu, żeby zrobić sobie badania krwi, tak jak w Polsce jest po prostu na każdym kroku jakieś laboratorium i no zawsze jak przylatuję do Polski, to coś tam się, wiecie, badam się sama po prostu. Tutaj tego zupełnie nie ma i jeżeli coś Wam się dzieje, a na przykład Wasz lekarz nie chce Wam tego zlecić, albo chcielibyście po prostu to zrobić szybko, sporo tych badań wcale nie jest takich drogich, więc no nie wiem, ja przynajmniej w Polsce żyjąc często robiłam sobie sama te badania. Tutaj nie ma takiej opcji. Po prostu to nie istnieje. Także jeżeli jest jakiś problem, trzeba iść klasycznie do rodzinnego. On da albo nie da skierowanie na badania czy do specjalisty. Do specjalistów też się czeka, tak samo jak w Polsce, dosyć długo. Ja na jednego specjalistę czekałam trzy miesiące, na drugiego czekam już w tej chwili pół roku i w dalszym ciągu słyszę, że muszę czekać na telefon, że jak będą mieli miejsca, to po prostu do mnie zadzwonią. Także już no, nie łudzę się, że się doczekam, ale jako że to nie jest nic takiego ważnego, jakkolwiek by to ująć, no to po prostu sobie żyję dalej i się tym nie przejmuję. Ale właśnie denerwują mnie bardzo takie teksty, wiecie, jak słyszę nie, nieraz, że Kanada jest lepsza od Stanów Zjednoczonych, ponieważ no, ma tą państwową służbę zdrowia. Tylko co z tego, prawda? Skoro ani nie mogę sobie pójść szybko do specjalisty, ani nie mogę zrobić sobie badań tych wszystkich, jakich chcę. Muszę mieć albo dodatkowe ubezpieczenie od pracodawcy, albo no, kupić sobie samemu, albo płacić sto procent za leki, które też tanie nie są. Także ja uważam, że to niekoniecznie jest takie dobre rozwiązanie, które tutaj w Kanadzie jest. Tych lekarzy też nie jest dużo, też mamy problem z lekarzami. Wspomnę jeszcze o języku angielskim, bo to też jest coś, co no przynajmniej z czym ja się zmagałam. Ciężko mi było, słuchajcie, znaleźć lekarza, który dobrze mówi po angielsku. I naprawdę już nie mówię tutaj o, nie wiem, kolorze skóry czy pochodzeniu, bo mnie to, szczerze mówiąc, rybka. Natomiast dla mnie no, podstawowym jest to, żeby móc się z lekarzem porozumieć. A miałam niestety takie przypadki, że nie mogłam się po prostu z lekarzem dogadać. No i przez to musiałam no, szukać następnego. A jako że oni wcale nie są tacy łatwi do znalezienia, no to chwilę to trwało. I standardowo nie mogłam mówić i robić brwi, także lecimy dalej. I może powiem Wam teraz trochę o naturze, ponieważ wiem, że sporo osób, które tutaj przyjeżdża, które w ogóle pyta mnie o Kanadę. Wow. E, chcę odwiedzić Kanadę ze względu na przepiękną przyrodę i to się jak najbardziej tutaj zgadza. Przyroda jest przepiękna, ale też warto wspomnieć o tym, że jest ona dzika, po prostu dzika. Jest tutaj bardzo dużo zwierząt. Mam na myśli niedźwiedzie, kojoty, kugary, różnego typu, no, duże zwierzęta niebezpieczne. I to nie jest tak, że możecie sobie wszędzie wyjść do lasu, czy jak na grzyby, czy coś i no, bezpiecznie tam pochodzić. I tutaj znowu, ja mówię o tej zachodniej stronie Kanady, nie wiem jak jest na wschodzie, pewnie jest bezpieczniej. No, raczej się mówi właśnie, że to zachód jest dziki i to tutaj mamy to największe zgrupowanie tych zwierząt. Pomijam oczywiście północ w tych moich wywodach. I wydaje mi się, że to jest coś, o czym się zazwyczaj nie myśli, przyjeżdżając tutaj. Mało kto jest przygotowany na to. Tutaj tubylcy zawsze chodzą w góry albo z gwizdkiem, albo z sprayem na niedźwiedzie. To jest też dosyć istotne tutaj. No plus trzeba mieć wiedzę, jak się zachować, co robić, jak się zobaczy niedźwiedzia i oczywiście którego, ponieważ mamy i czarne, i, i grizzly. I z każdym trzeba zachowywać się inaczej. Ja osobiście niedźwiedzia nie spotkałam, takiego przynajmniej no nie za siatką, ale też dlatego, że ja się po prostu nie wypuszczam. Ja się tragicznie boję niedźwiedzi. Nie wiem, czy w zeszłym życiu mnie jakiś zjadł, czy co, ale no to tutaj dopiero tak naprawdę zaczęłam się ich bać do takiego stopnia, że no, boję się zwyczajnie wychodzić w tą naturę. Próbowałam, zwłaszcza jak żyłam właśnie w Kolumbii Brytyjskiej. Zwłaszcza jak mieszkałam w Kolumbii Brytyjskiej, to no tam próbowałam różnych rzeczy, różnych sportów, różnego rodzaju aktywności takiej na zewnątrz. Natomiast zawsze gdzieś miałam z tyłu głowy, że no ten niedźwiedź tam jest i, i na mnie patrzy na pewno. Także ja jestem bardzo uważna, jeżeli o to chodzi i no jeżeli ktoś chce tutaj przyjechać i chodzić po górach, to oczywiście jak najbardziej, bo widoki są przepiękne, ale no trzeba to wziąć pod uwagę, żeby nauczyć się po prostu tych podstawowych zasad bezpieczeństwa i robić to z głową. Naprawdę słuchać się strażników parków narodowych, tego co oni mówią, jakie są zasady, jeżeli na przykład idziecie na kamping, nie przechowywać żywności w namiocie i tak dalej, i tak dalej, bo tutaj naprawdę są przypadki, że niedźwiedź schodzi z gór, przychodzi na taki kamping, no jeżeli coś znajdzie, no to może się skończyć lepiej lub gorzej, natomiast zawsze kończy się to źle dla misia, taki miś jest odstrzeliwany. No i też szkoda po prostu misiów, prawda? Już nawet mm, na chwilę biorąc na bok nasze bezpieczeństwo, czy nie wiem, no kurczę, szacunek do tego miejsca, no to też szacunek do samego misia. Takich problemów jednak nie ma, jeżeli wchodzimy w miejsca, które są bardzo popularne turystycznie, które są jakoś tam zorganizowane. Natomiast wtedy trzeba pamiętać o tym, że przez to, że jest to właśnie dobrze zorganizowane i no, mocno turystyczne, to często są kolejki, często trzeba mm, zapisać się wcześniej, żeby móc w ogóle takie miejsce odwiedzić.
Nie ma zazwyczaj tam dużych parkingów, także parkingi są gdzieś dalej i należy kupić miejsce na takim parkingu, kupić też bilet do takiego busika, który Was przewozi z tego parkingu do no, tej atrakcji turystycznej, czy miejsca, z którego możecie pójść w góry. Nie, oczywiście, oczywiście nie wszędzie jest to płatne, to bardzo zależy od parku do parku, ale właśnie wstęp do Parku Narodowego też jest płatny, to o tym też dużo ludzi zapomina. Generalnie nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, że po prostu wsiadamy w samochód i jedziemy do lasu, czy jedziemy tam, nie wiem, na Mazury. Jest to troszeczkę większa wyprawa, plus właśnie odległości. To jest coś, z czym ja się tutaj, no może nie zmagałam, ale moja pierwsza wycieczka w ogóle na, do Ameryki Południowej, moja pierwsza w ogóle wycieczka do no, Ameryki Północnej to była wycieczka do Stanów i tam napakowałam sobie tyle atrakcji, tyle rzeczy chciałam zobaczyć, bo wydawało mi się, że już więcej tutaj nie przyjadę, że po prostu nie wzięłam pod uwagę tego, jak wielkie są tutaj odległości. A one są naprawdę ogromne i, i o tym też warto pamiętać, jak się taką wycieczkę organizuje, że dojazd zajmuje naprawdę dużo czasu. Jest to natomiast dojazd bardzo przyjemny, ponieważ większość drogi pokonuje się i tak jakąś autostradą czy drogą szybkiego ruchu. To jest tutaj akurat bardzo dobrze wszystko rozwiązane, także no, jedzie się szybko, jedzie się prosto najczęściej cały czas aż do celu, no ale to też trwa. Ja osobiście bardzo lubię takie właśnie wycieczki autem, podoba mi się to, że jest wszędzie daleko, no ale to jest właśnie też taka kultura jeżdżenia wszędzie, tak samo w miastach dużych. No jeżeli nie mieszkasz w ścisłym centrum, no to dojazd gdziekolwiek no, zajmuje trochę czasu. Nie w każdym też mieście są kolejki, czy, czy coś a la metro, tramwaje, autobusy i tak dalej. To znaczy no są, ale nie dojeżdżają do y, wszystkich skrawków miasta. Także auto to tutaj jest totalna podstawa i bez tego to, no, no nie wiem, ja sobie nie wyobrażam życia. Można dużo rzeczy nie mieć, ale auta to raczej nie. Natomiast też z tego powodu auta są tutaj dosyć przystępne cenowo. W porównaniu z Europą to bym powiedziała, że są wręcz tanie. Jak kiedyś rozmawiałam z jakimś kolegą i mi mówił, ile auta kosztują w Polsce, to nie wierzyłam, to po prostu jak mieszkania. I to, co się z tym wiąże, to też właśnie benzyna. Benzyna tutaj jest dosyć tania, także nie sprawia to jakiegoś dużego problemu, żeby te wielkie odległości pokonywać. No i jeżeli tak jak ja właśnie lubicie jeździć autem, no to jest to świetne rozwiązanie. Dlatego w sumie moim ulubionym miejscem do podróżowania są tutaj Stany i to ich południowa część. To jest jakieś dwa tysiące kilometrów, no z hakiem. Zajmuje to około dwóch dni, tak na spokojnie, żeby dojechać.
I sama ta podróż sprawia mi bardzo dużo radości, bardzo to lubię. I zawsze na taką wycieczkę się bardzo cieszę. To nie zajmuje naprawdę dużo czasu, robię to zazwyczaj no, ze dwa razy w roku. Zależy od roku, tak. Bywają takie lata, że to się robi częściej, czasem rzadziej. Natomiast no, zdecydowanie wolę tą podróż odbywać autem niż lecieć. Jak lecimy, to wbrew pozorom też to zajmuje cały dzień, no bo trzeba dojechać na lotnisko, na lotnisku też swoje odbębnić. A potem też nie mamy auta, więc trzeba albo je pożyczyć, albo się dostać jakoś do hotelu. No, wolę poświęcić jeszcze dodatkowe, nie wiem, pół dnia i dojechać po prostu tam autem. Co by tu Wam jeszcze powiedzieć? Może powiem Wam o jednostkach miary, bo to jest coś, co też mnie dosyć denerwowało tutaj, jak przyjechałam, czyli to, że w teorii Kanada przyjęła system metryczny, także wszystko powinno być tak samo jak w Europie, natomiast w praktyce jest troszeczkę inaczej. Na przykład prędkość, czy ta na znakach, czy tak jak się z kimś rozmawia, podawana jest w kilometrach. Natomiast zużycie paliwa już w milach na kilometr. Na stacjach paliwo zazwyczaj sprzedaje się w litrach, także to jest ok. Ale na przykład jeżeli chodzi o wagi, tutaj generalnie z kim nie porozmawiasz, to każdy robi to inaczej, albo w funtach, albo w kilogramach. U lekarza też mi się zdarzało to właśnie różnie. Jeden lekarz pytał mnie w funtach, inny w kilogramach. Generalnie oni też między sobą nie wiedzą, co jest co. U weterynarza na przykład pokazywali mi, znaczy pokazywali, mówili mi o wadze mojego kota w funtach. To totalnie nie wiedziałam, ile to jest, musiałam sobie przeliczać. Ale jak na przykład kupujecie sobie coś, nie wiem, w Castoramie, jakieś materiały budowlane, czy nawet taki, no właśnie, centymetr, <laughs> wszystko jest w calach, także jeżeli nie znacie wszystkich przeliczników albo nie umiecie sobie tego szybko sprawdzić, no to jest to jakiś to problem. Na produktach spożywczych na przykład jest wszystko w dwóch jednostkach. Mamy i gramy, mililitry i uncje. Także no, chociażby tutaj jest łatwiej, ponieważ jest no, w dwóch jednostkach, to można sobie odnaleźć swoją. Języki są też dwa, francuski, ten kanadyjski, francuski oraz angielski. O francuskim słyszałam, że nie jest właśnie taki sam jak ten europejski, natomiast no sama nie mówię po francusku, więc nic Wam tutaj nie powiem. Ale z tego, co słyszałam, nie jest problem się dogadać. No, brzmią dla Francuzów europejskich śmiesznie, właśnie Kanadyjczycy mówiący po francusku, natomiast no, dogadać się podobno dogadują. Także generalnie mam nadzieję, że z tego filmiku wyniesiecie tyle, że Kanada wcale nie jest taka Syropem klonowym płynąca. I tutaj też są kolejki u lekarzy, też są problemy polityczne różnego rodzaju. No, o polityce starałam się tutaj w ogóle nie mówić, bo, no, bo nie chcę swojego kanału zasmucać takimi rzeczami. Ale prawda, słuchajcie, jest taka, że wszędzie żyje się tak samo. Wszędzie musimy no, iść do pracy, musimy iść na zakupy, musimy coś ugotować. Mamy różne problemy, czy to z bankiem, czy z lekarzem, czy tam z sąsiadem, na poczcie. Wszędzie żyje się tak samo. Także jeżeli macie ochotę przyjechać do Kanady tak typowo turystycznie, właśnie tą naturę zobaczyć, to jak najbardziej polecam, jest przepiękna, ale naprawdę porządnie się do tego przygotujcie, nic tak na rachu ciachu, bo może się okazać, że albo właśnie nie ma miejsc, albo nie macie zaparkować, albo yy, nie jesteście przygotowani na spotkanie z niedźwiedziem. Ja tak o tych niedźwiedziach mówię, ale naprawdę słuchajcie, jak mieszkałam w Vancouver, te niedźwiedzie potrafiły schodzić do miasta, wyjmować śmieci ze śmietników takich no, ludzi po prostu mających domy. I to nie jest nic, nie wiem, nienormalnego tutaj. Tak samo na przykład kojoty. Kojoty tutaj, gdzie mieszkam, też przychodzą w nocy. Zdarzały się przypadki, że były atakowane małe psy, które sobie gdzieś tam na smyczy były prowadzone. To nie są jakieś odosobnione przypadki. Oczywiście większość tego dzieje się latem i to wtedy najwięcej newsów tego typu no, przedostaje się do mediów, ale no to nie jest tak raz na, wiecie, trzydzieści lat. Tak jak ostatnio coś czytałam też, że w Polsce to było, czy w Czechach, kurczę, że jakiś niedźwiedź kogoś zaatakował. To był jeden przypadek na ile lat. Tutaj jest tego naprawdę dosyć dużo, więc po prostu zalecam ostrożność. Natomiast jeżeli chodzi o takie życie, nie uważam, żeby to był ani lepszy kraj do życia niż Polska, ani łatwiejszy, ani przyjemniejszy. Ja z mojego doświadczenia, które też uwzględnia życie na przykład w Anglii czy Szwajcarii, według mnie Kanada wcale nie jest dobrym miejscem do życia i ja planuję się stąd wyprowadzić za kilka lat, ale no zobaczymy, jak będzie. Także to tyle na dzisiaj. Jeżeli macie ochotę na więcej, na więcej kanadyjskich jakichś ciekawostek, to dajcie mi znać. Jeżeli jest jakiś temat, który specyficznie bardzo Was interesuje, no to też dajcie mi znać w komentarzu. Ja tymczasem się żegnam, życzę Wam przemiłej reszty dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!